Klocki Blocki seria MyGirls. Produkt dla dzieci od 6 roku życia, numer kodowy KB0115. Klocki łączy się z innymi markami dostępnymi na rynku. Bohaterki Lara Tina. Inne zestawy wchodzące w skład. Praktycznie wszystkie już ogląda, prawie że wszystkie oglądaliśmy, tak? Mamy na przykład domek na drzewie, mamy kampera, co tam jeszcze, taką pizzerię Lary w stylu takim włoskim, jacht motorowy, taki duży łódź, tak? I jeszcze kilka innych. A niektóre też tak jak ten, takie drobniutkie, a niektóre ogromne zestawy. Wewnątrz jeden worek, taki arkusz My Picnic Place, Food Delivery, tak, dostawa jakiegoś jedzonka. Instrukcje, tu 73 elementy będą, taki malutki zestawik. Tutaj jeszcze raz pokazane wszystkie zestawy dostępne na chwilę obecną z MyGirls. I jeszcze coś wewnątrz. Ok, teraz wszystko. Może zaczynając od ozdabiania naklejkami. Więc takie miejsce piknikowe, stolik, ława, My Picnic Place, tak, jeszcze jakiś daszek tu będzie. Potem taki skuter z koszykiem podłączonym, gdzie będziemy mieli tą dostawę jakiegoś tam jedzonka. I tu widzimy też, jak to będzie oklejane, tym co my tutaj widzimy. Teraz może elementy. Ten koszyk jest całkiem ciekawy, zaraz go obejrzymy. Tak, i co my tutaj mamy? Tu jest taki koszyk i całkiem, całkiem fajnie to wygląda. Taki ludzik malowany. Skuter. Jeszcze drugi ludzik. I tutaj mamy do tego koszyka. Będzie przypuszczalnie montowanie, tak. Tutaj. I kolejne elementy obejrzyjmy.
Dobrze. Kotek z takich fajnych, słodkich rzeczy. Tu będzie. O, tu jest reszta ciałka kotka. No, jak jeździmy, to w kasku, też porządne. Dobrze. I została nam jeszcze instrukcja składania. I tak to wszystko wygląda po wyciągnięciu z pudełka. Dzięki.